Dzień dobry moi kochani, już jestem oficjalnie z powrotem na YouTubie. Miałam na swojej drodze kilka problemów technicznych, zresztą kto śledzi moje społeczności na bieżąco, ten wie. W związku z tym już jestem i już nie musicie się po prostu niczym przejmować. A w dzisiejszym filmie oczywiście kupimy sobie nowego konisia, ponieważ do gry weszły nowe świąteczne magiki i to właśnie dzisiaj sobie jednego z nich kupimy. Myślałam o tym, czy by nie kupić może dwóch, skoro są dwa magiczne konie, ale jednak stwierdziłam, że chyba moją większą uwagę zwrócił jeden z tych magików. Na razie jeszcze wam niczego nie zdradzam, możecie się domyślać. Ewentualnie chyba, że śledzicie mnie na moim Instagramie, to już wiecie, jakiego konisia kupiłam. W każdym razie kupimy sobie jednego konia, ale jeszcze na samym wstępie chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, którymi są Dory, Lindsay i Horsey Edits. A jeżeli to wy następnym razem chcielibyście może znaleźć się na tej cudownej liście, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nic was po prostu nie ominęło. A jeżeli chcecie śledzić moje relacje na bieżąco, to oczywiście zapraszam was nie gdzie indziej jak na mojego Instagramka, do którego link znajdziecie w opisie. Pamiętajcie również o kliknięciu łapki w górę, no i lecimy do odcinka. A no tak, jeszcze tytułem wstępu, ale już po intrze, to chciałabym wam oczywiście jeszcze przypomnieć o tym, że jeśli słyszycie jakieś takie dziwne dźwięki w tle, jakieś pluskanie wody, jakieś drapanie, whatever, nie mam pojęcia jak to nazwać, to jest mój żółw wodny, więc się tym jakoś specjalnie nie przejmujcie generalnie, bo nie dam rady nic z tym zrobić, a mikrofon to wszystko zbiera, więc możliwe, że akurat Zuzia, bo tak ma na imię, będzie nam towarzyszyć w tym odcinku. Powiem wam, że długo się zastanawiałam nad tym, którego z nich kupić, ale ostatecznie jednak przemówił do mnie właśnie ten pierniczek. I chociaż muszę wam się przyznać, że ta jego niemagiczna maść jakoś do mnie specjalnie nie przemawia, ponieważ jest ogółem taka bardzo średnia, ale wiadomo, że magika tutaj nie kupuje się dla jego zwykłego umaszczenia. No i tutaj mamy wszystkie jego chody i jeśli nie wiecie, to ten koń jest zrobiony właśnie na podstawie konia lipicańskiego, dlatego więc właśnie ma on takie charakterystyczne ruchy specjalne lub animacje. Ale przejdźmy sobie jeszcze na chwilkę do tego drugiego magika. Jest to naprawdę równie śliczny konik w swojej magicznej wersji, a nawet w obu wersjach, tej niemagicznej również, i właśnie ta jego niemagiczna maść mi naprawdę jakoś się chyba bardziej podoba. I myślę, że gdyby na przykład ten pierniczek miałby taką maść jako swoją niemagiczną, to myślę, że aż tak długo bym się nad nim nie zastanawiała. A tu są chody tego lodowego magika.
I jak widzicie, jest to właśnie koń zrobiony na podstawie Shire'a. Stąd chociażby na przykład ta animacja leżenia, bo jeśli dobrze pamiętam, to mają tą animację tylko chyba Shire'y i dzikuski. No ale cóż, podobają mi się te dwa konie, nie powiem, że nie, aczkolwiek myślę, że tutaj jeden chyba wystarczy, ponieważ ja już kupiłam w tym roku na tą zimę chyba z dwa albo trzy konie, wiecie co, nie powiem, trzy konie, tak, to będzie trzeci. Dobra, więc lecimy zakupić piernika. No i moi kochani, tak prezentuje się razem z moim pięknym pierniczkiem, który wygląda naprawdę przeuroczo. Możecie dać znać w komentarzu, jakiego to wy konisia kupiliście magicznego w tym roku. A ja tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia.